Trzymam tylko, mam tylko trzy depozyty Dzisiaj trzy, trzy depozyty mi kasyno dało, więcej nie mam Bonok mi kurwa nie chce doładować, panie. Pieniędzy kurwa nabrał z wyświetleń nie chcę mi doładować Jest bonusik, dawaj go 18 streamów dobra, największa ilość Auuu, ouch, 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 Dawaj jeszcze byka. Dawaj byka ouch, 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 targami to może To może być jest bonus. Jest byku. Dawaj byczka, jeszcze byczka jeszcze. jeszcze byczka, jeszcze byczka, jeszcze byczka, jeszcze byczka, jeszcze byczka. Dawaj tego byczka! Kurwa! Ale dawaj te byki jest biego, dobra, dobra jest, dobra jest to teraz się zaczyna, jeszcze poczyna noziczek nam. Jeszcze Gdzie tam kurwa lecisz, Jest, dobra Zaryczno! Tak, idzie, idzie i po tym, idzie łatwo. Ej! Będzie dobrze chyba! Kurwa, pierdolnia. Uwaga, bo pierdolnia. nie, tylko. nie, nie, bardziej nie, nie, Jest. Tylko. Tak jest. Ale dobry połączenie teraz, żeby teraz, żeby połączenie, dobry układ. Dawaj. nie, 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 BĘDZIE DOBRY BONUS! Fizel bola za WIN! Wracamy do Gły! BĘDZIE POJECHAŁ PIERWSZY GWE dzisiaj. 900... No i fajnie! Ale GDZIE MI TU CHULWA CHODZI?! To nie jest to! Jeden spin jeszcze Dobra, teraz! Jest Jastrząb, kurwa! Jest Jastrząb! Za Jastrzębę ile płaci? 700 za Jastrzębia. 2700 za Jastrzębiu.